Cześć, witam wszystkich w następnej lekcji ze właśnie Scratcha. Jest to trzecia lekcja programowania w języku Scratch. Dzisiaj zajmiemy się zakładką ruch, czyli po prostu ruchem naszej postaci. By lepiej to zobrazować, może dodajmy sobie jakiegoś duszka innego, na przykład piłkę, o. A tego duszka sobie usuniemy. To właśnie tutaj możemy usunąć duszka. No i tutaj sobie możemy nazwać go piłka. Pierwszą, pierwszym sposobem właśnie manipulowania, czyli zmieniania ruchu, pozycji po prostu piłki naszej możemy przesuwać i wtedy, jak widzicie, tutaj koordynaty się zmieniają. Czyli po prostu możemy sobie przesuwać, gdzie chcemy na ekranie. Ale jak włączymy, no to z piłką się nic nie dzieje. A może chcielibyśmy, żeby się na przykład odbijała albo coś, cokolwiek zrobić. No więc użyjemy sobie może, może jakiegoś zdarzenia z poprzedniego odcinka, ale na początku przeanalizujemy sobie, jakie tutaj mam bloczki. Mamy tu całkiem sporo bloczków. Zacznijmy od bloczków, które coś robią, bo niżej są jakby dane. No i zacznijmy od podstawowej rzeczy. Przesuń o ileś kroków. Przesuwa to piłkę o jakąś ilość kroków. Zwiększmy sobie. Tutaj właśnie możemy sobie zwiększać, zmniejszać właśnie jakby nasze pole do robienia bloczków. No i użyjemy sobie jednego z tych, czyli na przykład klawisz o spacja naciśnięty. No i jak włączymy, no to jak klikniemy, jak widzicie, klawisz, no to się przesuwa o dziesięć kroków, czyli idzie w prawo o dziesięć, jak widzicie, osiemdziesiąt dziewięć, dziewięćdziesiąt dziewięć, sto dziewięć i tak dalej, i tak dalej. No jak widzicie, to jest chyba łatwy, nie muszę nic tłumaczyć, X zmienia się o plus dziesięć. Jest to po prostu najprostszy bloczek ruchu według mnie. Obrót o kilka stopni. Nie wiem, czy to będzie tu widać. No, średnio widać, ale pewnie ktoś widzi. Więc dodajmy sobie jakiegoś innego duszka, na którym to będzie bardziej widać. Żeby, wiecie, mogłem wam pokazać, jak to działa. Na przykład dodajmy sobie taki przycisk. No i tutaj sobie teraz pokażę wam jeszcze jedną funkcję, czyli jeżeli zabierzemy sobie nasz skrypt, nasze bloczki i przeniesiemy tutaj, to możemy tutaj najechać na button dwa i jeżeli wejdziemy w to, to on się skopiuje. Tak możemy sobie łatwo duplikować, jeżeli chcemy tą samą funkcję w kilku sprite'ach, w kilku duszkach. No i damy sobie, że, że się obraca o piętnaście stopni. No i jak widzicie, obraca się ten przycisk. No i po prostu tak to właśnie działa. Tylko mamy problem, jeżeli na przykład zmienimy tak i nie chcemy, żeby po programie miał zmienioną rotację. No bo nie chcemy może, żeby miał zmienioną rotację.
To dodajemy sobie następne zdarzenie, czyli kiedy kliknięto, po prostu reset naszej, naszego kierunku, ustaw kierunek. Muszę tylko też zobaczyć, jak to działa, czy to, no, dziewięćdziesiąt stopni. No i teraz możemy sobie, co prawda, na przykład zmienić tak, ale jak klikniemy znowu, to znowu jest tak. Jakby mamy takie resetowanie się tego, tej rotacji. Tutaj mamy po prostu obrót w drugą stronę, czyli zamiast w prawo, to będzie obracało się piętnaście stopni w lewo. Jak widać, wszystko idealnie działa. Teraz tutaj są, em, jakby po prostu, teraz będziemy się zajmować jakby rozwinięciem oto tego bloczka. Więc myślę, że możemy sobie na razie tego, w sumie ten przycisk sobie tutaj przesunę, a przejdziemy sobie do naszej piłki. No i tutaj sobie zmienimy. No i na przykład chcemy iść do losowa pozycja, zabrać sobie bloczek. Możemy tutaj ogólnie zrobić kilka innych rzeczy. Na przykład, no, kiedy spacja iść do losowa pozycja, po prostu nasza piłka sobie idzie do jakiegoś losowego miejsca na mapce. Jak widzicie, zmieniają się koordynaty. No i tak to działa. Idź do wskaźnik myszy. Teraz jeżeli klikniemy, to po prostu ona pójdzie tam, gdzie my. Dzięki temu można na przykład zrobić system, że coś idzie za czymś, ale do tego potrzebujemy innych rzeczy. No i może oczywiście jeszcze iść do jakiegoś sprite'a, do tego, idzie do tego. Jak widzicie, widać, że ono tu jest. No ale na przykład nie chcemy już, żeby używać tego. To tutaj mamy bardziej rozwin-, jakby mamy tutaj przesuń o dziesięć kroków, po prostu przesuwało nas o dziesięć kroków. No i po prostu przesuwało, jak klikamy. A to trwa, to, to jakby te idź, wszystkie idź albo leć do, po prostu na twardo ustawiają nam koordynaty. Czyli na przykład po prostu jeżeli dam, e, jeszcze jeden tip, jeżeli chcecie na przykład zabrać lokalizację, gdzie to przesuniecie, to jak widzicie tutaj się nam zmienia ta lokalizacja, czyli na przykład jeżeli przesuniemy tu, to się zmienia lokalizacja. Chcemy, żeby jak kliknę spację, to szło tam. No i to już nie jest tak jak przesunę o dziesięć kroków, po prostu ona idzie tam, mogę klikać i nic się nie zmienia. Dobra, teraz mamy coś, na przykład clean move. Leć przez jeden do losowa pozycja. Jeżeli to klikniemy, no to ona zamiast jakby iść od razu do tej pozycji, to po prostu tą pozy- do tej pozycji leci, czyli po prostu zmienia szybkość lecenia. Oczywiście przez jedną sekundę, czyli leci tak, jak widzisz. Tutaj mamy to samo, tylko możemy na przykład coś zmienić. Chcemy na przykład, żeby nasza piłeczka sobie, mm, nasza piłeczka sobie przeleciała stąd do tamtąd, stąd, o bo dobra, o czekajcie, stąd do tamtąd. No i sobie teraz dajemy tak, taki łatwy program.
Bierzemy sobie zdarzenie, kiedy kliknięto, żeby zresetować nasz. Oczywiście bierze nam lokalizację stąd. Jeżeli nie ma lokalizacji stąd i coś się zbugowało, to tutaj możemy sobie skopiować tą lokalizację X i Y. No i teraz właśnie mamy, że jeżeli jest to kliknięte, to zawsze to idzie tutaj, jak widzicie, działa. Kiedy sp-, e, spacja kliknięta, chcemy, żeby leciał sobie na przykład przez trzy sekundy do tamtąd. Sobie przesuwamy tutaj. No i dajemy leć przez, je-, przez na przykład trzy sekundy. No, no i teraz jak włączymy. A przepraszam, e, nie miało to tak wyglądać, miało to tak wyglądać. Dobra, i teraz mamy tak. Jest tu, klikam spację, no i piłeczka sobie leci. Teraz sobie kliknę znowu tu. No i mamy, wszystko działa perfekcyjnie. Ustaw kierunek. Tak samo jak obróć o piętnaście stopni. Jak mówiłem już o przesuń o ileś kroków. To zmienia nam tylko X, zmienia nam o ileś, a to ustawia na twardo kierunek. Więc po prostu nie muszę tego dawać. Ustaw kierunek w kierunku. To jest bardzo ciekawe. Ja tak znowu pokażę wam to na batonie. Czyli po prostu na przycisku, bo tego może nie być widać. Jeżeli na przykład damy sobie, jeżeli klawisz spacja kliknięty, to po prostu jest w kierunku wskaźnik myszy. Jak widzicie, przyda nam się to na przykład do różnych operacji. Ja po prostu to się patrzę tam, gdzie mam wskaźnik. Więc według mnie, no jest to fajne. Więc sobie teraz tutaj, kurde, sobie tutaj teraz wejdziemy. I mamy tutaj następne, czyli zmieniamy X. Jest to tak, jak wam chciałem wcześniej powiedzieć, jest to po prostu, że tak powiem, jest to jakby, jak to powiem, rozwinięcie przesuń o dziesięć kroków. Bo tu przesuwaliśmy po prostu w prawo, czyli przesuwało się o tyle kroków, tam po prostu szło. A tu możemy zmienić X, czyli jeżeli to będziemy mieli, to to będzie robiło to samo. Pokażę wam to tutaj. Damy sobie, jeżeli klawisz spacja kliknięty, to na przykład zmień X o dziesięć na początku. Ale na przykład dajmy sobie tą piłeczkę tutaj. No i jak widzicie, zmienia nam się X o tyle, ale jeżeli damy też przesuń o dziesięć kroków, to da, to... A. Wy spytacie się, dlaczego tak zrobiło się. E, chodzi tu o rotację. Ustaw kierunek, bo jeżeli kierunek jest ustawiony tam, czyli na zero, to on się przesuwa do góry. On się przesuwa po prostu tam, gdzie ma jakby kierunek ustawiony. Jak ustawimy kierunek tam, to powinien iść, no, ta piłka powinna iść tam. No ale co, czym zmienia nam X? Właśnie po pierwsze, jeżeli na przykład ustawię sobie ten kierunek na zero, to jeżeli zmienimy X o dziesięć, to nie idzie tak jak kroki idzie do przodu, tylko zmienia ten X, czyli koordynat jakby szerokości. Zawsze o dziesięć. Ale jak możemy to jeszcze rozwinąć? Na przykład możemy dać minus dziesięć, czyli idzie do tyłu o ileś kroków. Oczywiście można to robić też krokami. Jak widzicie, możemy zrobić tak.
Ale możemy także zrobić inaczej, czyli przesuń o dziesięć kroków, ale ustaw kierunek tam. No ale jest to bardziej jakby trudne i bez sensu moim zdaniem, bo tak samo tutaj mamy następną funkcję, czyli zmień y o dziesięć, czyli zmień e, koordynat y, czyli wysokość. No i teraz po prostu idziemy do góry, oczywiście minus dziesięć, to jest na odwrót, czyli idziemy do dołu. Oczywiście możemy to za, jakby zamienić, e, możemy to zamienić, jak co, znaczy możemy to zamienić tymi krokami, tak jak wszystko, co mówiłem, ale jest to bez sensu po prostu, żeby sobie utrudniać. Tak samo mamy tutaj też to, co mówiłem, sztywne, czyli sobie ustawiamy i na coś. No i po prostu już tego się nie, znaczy da się zmienić w kodzie, ale chodzi o to, że po prostu jest to jakby ustawienie czegoś. No i teraz sobie tutaj sprawdźmy ostatni, czyli jeżeli na brzegu odbij się. Według mnie to powinno być w takiej pętli, której jeszcze nie znamy, czyli zawsze, ale jest to proste, chyba wiecie o co z tym, o co z tym chodzi, więc pozwólcie, że tego użyję. I teraz na przykład jeżeli klawisz spacja klik albo idź, albo leć, nie wiem, co jakby to fajniej zaprezentować, zróbmy tak, że o czterdzieści kroków. No i jak widzicie, możemy sobie tak robić, no i po prostu jak dojdziemy do krawędzi, to się zmienia rotacja na drugą stronę, czyli się tak jakby odbija. No i to chyba tyle z tych bloczków. A nie, jeszcze coś tu mamy. O, ustaw styl obrotu, czyli po prostu to się nam nie przyda za bardzo. No i tutaj mamy na przykład, one się przydadzą do operatorów logicznych. Możemy sobie na przykład wyświetlić pozycję X i pozycję Y naszej piłki, no i jak widzicie, po prostu ona się zmienia. Nic nadzwyczajnego. Tak samo możemy sobie wyświetlić kierunek. Przydaje to się na przykład do, do jakiegoś debugowania albo czegoś, ale późniejszych też później do jakichś właśnie wyrażeń lub zmiennych. Teraz jak może byś ktoś chciał zrobić sobie taki program po prostu z piłką. Że piłka sobie na przykład idzie stąd, na przykład piłka się tak odbija. Czy da się to w ogóle zrobić? No, nie wiem, czy się da, czy się nie da. Na tyle, co mamy na razie poznanych bloczków, ale uznajmy, że się da. No to na początku zróbmy tak. Leć przez jeden do losowa pozycja. No i ja bym dał na przykład, że zawsze. Czyli coś, co już poznaliśmy, ale No i ta piłka lata nam wtedy ten. Właśnie jak widzicie, tak. No ale jak chcemy zrobić może coś innego, na przykład żeby jak klikniemy tą piłkę, to żeby coś po prostu zadziałało z tą piłką. Kiedy ten duszek kliknięty i użyjemy sobie przesuń o dziesięć kroków i ustawienia kierunka. Czyli chcemy na przykład, żeby ta piłeczka na początku poleciała tak jakby widzicie, tak. I przesunęła się o, nie wiem, na przykład dwadzieścia kroków. No i teraz możemy to skopiować. No i tak, ustaw kierunek teraz. Taki sześćdziesiąt. Ustaw. Oczywiście da się to zrobić inaczej, ale dzisiaj jest taki podstawowy kurs. To jest podstawowy odcinek. Chcemy zrobić coś łatwego. No i teraz damy, żeby... Nie, przypadkiem komentarz. Teraz damy sobie, no żeby po prostu już spadała. No i nie wiem, czy to zadziała tak, jak ja chcę. No nie! Dlaczego? Nie mamy po prostu poczekania przed tym wszystkim i to się wszystko robi naraz. Znowu użyję kontroli, znaczy bloczka kontrolnego. No niestety trudno jest zrobić jakikolwiek program bez po prostu takich podstawowych funkcji, ale możecie ich używać, nie musicie jeszcze znać ich jakby definicji. Po prostu jest to, uznajcie to jako taki bez po prostu coś, co musicie mieć. Możemy sprawdzić, czy to zadziała. Nie wiem, próbuję po prostu zrobić coś z głowy, ja nie przygotowywałem żadnych tych programów wcześniej, więc może być coś po prostu mi nie wyjść. O! No i działa. Jak widzicie, klikam, no i ta piłka tak idzie do przodu. Idzie tak sobie i na podłogę. Teraz już się buguje, ale jak sobie przesuniemy. Widzicie, tak. Wygląda realistycznie bardziej. Możemy sobie zrobić tak na przykład, żeby jak klikasz spację. O, ale na przykład możemy sobie... Kurde, teraz nie mogę przesunąć, bo jest włączone. No i możemy sobie dać tu. Oczywiście nie możemy zejść niżej, nie możemy zejść niżej. Więc według mnie zrobiliśmy dzisiaj prosty program. W tamtym odcinku nie było programu, no bo mieliśmy same zdarzenia, no to jak mieliśmy robić program? Weź sobie prosty program. Mamy taką jakby fiz- fizyczną piłeczkę.
No i myślę, że powinniście już dobrze znać wszystkie bloczki ruchu. Dokładnie wytłumaczyłem, jak po prostu to robić. Mam nadzieję, że odcinek się bardzo podobał. Mam nadzieję, że odcinek bardzo Wam się spodobał i że zostawicie subskrypcję oraz polubicie ten filmik. Zapraszam Was do poprzednich odcinków, jeżeli nie widzieliście poprzednich odcinków, a także do następnych. Więc ja się z Wami żegnam, zapraszam Was na mój kanał, by zobaczyć po prostu nowe odcinki z tego kursu. Dziękuję.